W obliczu tego wszystkiego, gdzie jest pomoc? Gdzie są ci, którzy mają nas chronić? Policja, władze, wojsko. Kiedy dzwonimy po pomoc, słyszymy odpowiedź, że policja jest zajęta przyjmowaniem zgłoszeń o skradzionych telefonach, albo że jest to niska szkodliwość czynu i w sumie to nie warto się tym w ogóle zajmować, bo i tak nikt nie zostanie ukarany. A mainstreamowe media milczą. Milczą wtedy, kiedy trzeba krzyczeć. A jak już się odezwą, to kłamią. Kiedy autorytety, które powinny stać na straży prawdy, milczą, kłamią lub bagatelizują problem, podkopują naszą wiarę w sprawiedliwość i porządek. Biskup Krzysztof Zadarko, jako przewodniczący Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw migracji, mówiąc o przyjmowaniu uchodźców jako ewangelicznym obowiązku chrześcijan, stawia na równi uchodźców wojennych z Ukrainy i imigrantów ekonomicznych z krajów obcych nam kulturowo. Czy uchodźcy wojenni z Ukrainy, uciekający przed bezwzględną agresją, są tym samym co muzułmanie z Pakistanu, szukający rozrywki i życia na koszt europejskiego podatnika?